Michał Nowak, zapraszam na sport. Trzecioligowcy z regionu radomskiego zremisowali swoje mecze w ramach 26. kolejki zmagań. Będąca w środku stawki grupy pierwszej trzeciej ligi Broń Radom w 26. kolejce grała na wyjeździe z szóstym w tabeli Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Różnica pomiędzy tymi zespołami wynosiła 5 punktów i taka też pozostała po zakończeniu spotkania. Mecz bowiem zakończył się bezbramkowym remisem. Pilica Białobrzegi z kolei mierzyła się z będącym w czubie tabeli Pelikanem Łowicz. Przyjezdni już w 10. minucie objęli prowadzenie, ale nieco ponad kwadrans przed końcem spotkania Białobrzeżanie wyrównali po trafieniu Aleksandra Stawiarza. Mecz zakończył się remisem 1-1, a Pilica w dalszym ciągu zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. W następnej serii gier dojdzie do derbów regionu. Gospodarzem będzie Broń, która na stadionie przy ulicy Narutowicza 9 w Radomiu podejmie Pilicę w sobotę 27 kwietnia o godzinie 17. W pierwszej rundzie radomianie wysoko pokonali Białobrzeżan 4-1. Zanim jednak dojdzie do tego spotkania, to w środę 24 kwietnia Broń zagra na wyjeździe z Mazowią Mińsk Mazowiecki w ramach ćwierćfinału Forbet Mazowieckiego Pucharu Polski. Początek tego starcia o godzinie 17. Drużyna Enei Orląt Zwoleń odniosła kolejne zwycięstwo w rozgrywkach pierwszej ligi. Podopieczni Karola Drabika są niepokonani we własnej hali w obecnym sezonie. W obecnych rozgrywkach w grupie C pierwszej ligi szczypiorniści Enei Orląt Zwoleń radzą sobie znakomicie. Przegrali tylko raz na wyjeździe z wiceliderem z Pabianic, a u siebie wygrali wszystkie spotkania. W ostatnim starciu przed własną publicznością w tym sezonie podopieczni Karola Drabika podejmowali Mazura Sierpc. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana, a wynik oscylował w granicach remisu. Druga część spotkania to już pełna dominacja gospodarzy, którzy ostatecznie wygrali 35-29. Po raz kolejny zespół ze Zwolenia był gorąco wspierany przez swoich kibiców, którzy licznie wypełnili trybuny hali zespołu szkół rolniczo-technicznych.
Postawiliśmy swoje warunki w drugiej połowie. W pierwszej całe szczęście mieliśmy swojego kapitana Adama Lubawego, który bronił z niesamowitych pozycji. Cały czas nas podtrzymywał wynik. Oczywiście, jak to Zwoleniu w hali, kibice zapewnili nam mega dużo energii, która pozwoliła nas ponieść. Odleciała hala, w drugiej połowie to była formalność. Dla takich kibiców chce się grać, chce się wygrywać, chce się przychodzić na mecze, chce się po prostu być.
Orlęta rozegrały w tym sezonie już 23 spotkania i zanotowały 22 zwycięstwa i poniosły tylko jedną porażkę z Pabiksem. Zespół z Pabianic ma na swoim koncie dwa mecze rozegrane mniej, zanotował 20 wygranych i jedną porażkę. Ma też lepszy bilans spotkań bezpośrednich z Orlętami. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.